Witam w kolejnym odcinku Zawałowców. Odcinku, jak widzicie, wakacyjnym. Jestem w przyczepie, trochę w takich surferskich klimatach, ale myślę, że nie ma co opóźniać <laughs> nagrania kolejnego odcinka. Temat, myślę, interesujący, bo dziś o mądrej i przemyślanej i dodatkowo udokumentowanej naukowo suplementacji. Ponieważ w ostatnim czasie opublikowany został bardzo ważny dokument, a mianowicie stanowisko ekspertów dotyczące naukowych właśnie podstaw stosowania suplementacji witaminowej i suplementacji niektórych mikroelementów. Pomyślałem sobie, że być może jesteście ciekawi, gdzie tak naprawdę istnieją podstawy naukowe do stosowania suplementów diety. W Zawałowcach omówię najważniejsze wnioski z tego właśnie dokumentu, e, ze stanowiska ekspertów, natomiast w części klubowej omówię moje, moje własne, praktyczne, codzienne podejście do dwóch szczególnych sytuacji, czyli jak i kiedy suplementować witaminę B dwanaście i witaminę D, bo tutaj jest dużo dyskusji, a sprawa jest, myślę, po prostu bardzo istotna. W klubie pokażę też konkretne wnioski z konkretnych badań, aby zilustrować Wam wpływ suplementów na ryzyko różnych rodzajów raka, różnych rodzajów nowotworów. Myślę, że wiele osób mocno się zdziwi, dlatego warto zobaczyć ten materiał lub go wysłuchać. No dobra, zabieramy się do roboty. Poprzednie takie stanowisko ekspertów tego towarzystwa eksperckiego opublikowane było w dwa tysiące czternastym roku, czyli mija już osiem lat od poprzedniego dokumentu. Od tego czasu ukazało się wiele nowych prac naukowych, prac badawczych. Zobaczmy, co zmieniło się i jaki jest aktualny stan wiedzy w zakresie udokumentowanej naukowo suplementacji. Już według danych z dwa tysiące czternastego, już osiem lat temu, pięćdziesiąt dwa procent obywateli Stanów Zjednoczonych przyjmowało codziennie przynajmniej jeden suplement systematycznie. Wiemy, że popularność suplementów z roku na rok wciąż rośnie. Choroby kardiologiczne i schorzenia onkologiczne e, oczywiście cały czas stanowią dwie główne przyczyny przedwczesnej śmiertelności. E, producenci suplementów obiecują nam, że dzięki ich przyjmowaniu uda się zapobiec wielu e, problemom zdrowotnym, w tym chorobom serca i nowotworom. I na tych grupach schorzeń wytyczne się tutaj skupiają. Suplementy mają zapobiegać niedoborom witamin i mikroelementów.
Z tym, że rzadko kiedy te niedobory, zwróćcie uwagę, są faktycznie dobrze udokumentowane, ale tym mało kto się przejmuje. Działania suplementów mają również bardzo często stanowić zapobieganie przewlekłemu stanowi zapalnemu w naszym organizmie. Czyli mamy bardzo dużą ilość suplementów tak zwanych przeciwzapalnych albo reklamowanych jako antyoksydanty, albo właśnie suplementy przeciwzapalne. No więc wiadomość numer jeden z dokumentu ekspertów pochodząca z tego amerykańskiego towarzystwa prewencyjnego to taka, że mamy więcej szkód, więcej szkód dotyczących suplementacji beta-karotenu, a więc postaci witaminy A, niż korzyści z tego wynikających. Druga wiadomość o podobnej treści dotyczy suplementacji witaminy E. Nie stwierdza się po prostu korzyści z suplementacji witaminą E w zakresie zapobiegania chorobom serca, zapobiegania schorzeniom kardiologicznym oraz zapobieganiu nowotworów. Stanowisko towarzystwa ostrzegające przed suplementacją witaminą A i E jest spowodowane wynikami badań, które pokazywały, uwaga, zwiększenie ryzyka na przykład nowotworów złośliwych płuc u osób właśnie suplementujących beta-karoten, witaminę A. Dodam, dodam, że u osób suplementujących, ale nie u osób, które mają dużo beta-karotenu i które pozyskują ten beta-karoten ze swoim naturalnym pożywieniem. To jest, słuchajcie, kluczowa różnica. Czyli możemy więcej stracić na sztucznej suplementacji niż zyskać na naszym zdrowiu. Możemy nawet sobie zrobić pewną krzywdę. Dodatkowo nadmiarowe dawki, na przykład witaminy A, przyjmowane w postaci suplementu, mogą zmniejszyć gęstość mineralną naszych kości. Mamy dwa badania kohortowe, które dokumentują zwiększone ryzyko złamania szyjki kości udowej u kobiet, które suplementowały systematycznie witaminę A. Nadmiar witaminy A może mieć działanie szkodliwe na naszą wątrobę albo zwiększać ryzyko powstawania wad u płodów ludzkich. Nadmiar witaminy A pozyskany z suplementów. Dla witaminy E mamy dwa badania pokazujące większe ryzyko wystąpienia udaru krwotocznego mózgu u osób systematycznie suplementujących właśnie witaminę E. Dlatego zawsze musimy brać pod uwagę również ryzyka przyjmowania suplementów, ponieważ w przypadku sztucznej, podkreślam, suplementacji podajemy skoncentrowane pojedyncze substancje. W normalnych okolicznościach nasz organizm pobiera witaminy w pożywieniu w zupełnie innych stężeniach.
Osobiście nie rekomenduję już od dawna swoim pacjentom i to jakichkolwiek suplementów, które zawierają witaminy A i E. Wywalam swoim pacjentom je wszystkie, również multiwitaminy, które zawierają witaminę A plus E. Chyba że mój pacjent upiera się, aby je przyjmować ze sobie tylko znanych powodów. Analiza wszystkich do tej pory wykonanych badań spra- sprawdzających tym razem właśnie preparaty multiwitaminowe, tak zwane multiwitaminy, również nie wykazuje istotnej statystycznie korzyści w postaci zmniejszenia ryzyka pojawienia się schorzeń kardiologicznych. Nie ma również korzyści w postaci wydłużania naszego życia, jak przyjmujesz multiwitaminy. Nie obserwuje się korzyści w zakresie zmniejszania ryzyka nowotworowego, jak przyjmujesz multiwitaminy. Tak więc, moi drodzy, to wszystko nie jest takie proste i niestety przyjmowanie kapsułki, która ma w swoim składzie dwadzieścia różnych witaminowych i mineralnych składników, raczej efektywnie absolutnie nie poprawia waszego zdrowia. Poprawia ponad wszelką wątpliwość sytuację materialną producenta tych preparatów, czyli multiwitaminy, podkreślam to, nie działają. Czas na stanowisko dotyczące witaminy D. Jeżeli pamiętacie, niedawno omawiałem wyniki badania Vital, badania, które dotyczyło korzyści ze stosowania witaminy D w suplemencie, przede wszystkim w zakresie zmniejszania stymulacji zapalnej w grupie pacjentów z chorobami zapalnymi i autoimmunologicznymi. I w tym zakresie suplementacja witaminą D ewidentnie pokazywała te korzyści dla pacjentów. Natomiast nie rejestrujemy korzyści z suplementacji witaminą D w zakresie zapobiegania chorobom kardiologicznym, w zakresie zapobiegania nowotworom. Nie mamy podstaw, aby mówić o korzyściach tutaj. W dotychczas zgromadzonych badaniach nie możemy również powiedzieć, że suplementacja witaminą D wydłuża naszą, nasze życie. Tego niestety też nie możemy powiedzieć. Podobną sytuację mamy w przypadku suplementacji preparatami wapnia. Przyjmowanie preparatów wapnia nie wydłuża naszego życia, nie zapobiega problemom kardiologicznym. No i wskazania do suplementacji wapniem powinny się, słuchajcie, ograniczać do, do konkretnych grup pacjentów, które, którzy są narażeni na rzeczywiste niedobory tego pierwiastka, czyli znowu trzeba udokumentować niedobór. Istnieje podwyższone ryzyko dotyczące kamicy dróg moczowych w przypadku zbyt dużych dawek witaminy D w połączeniu z dużą podażą wapnia.
I o tym trzeba pamiętać. Ten temat da się łatwo rozwiązać. O nieporozumieniach związanych z korzyściami z suplementacji witaminą D będzie jeszcze właśnie w klubowej e, części podcastu, bo ten temat trzeba sobie wyjaśnić, żeby odnosić właśnie te korzyści. Przejdźmy teraz do bardzo popularnej witaminy C. I znów suplementacja witaminą C nie ma wpływu na długość naszego życia. Nie zapobiega chorobom kardiologicznym oraz nie mamy danych, aby suplementacja witaminą C zapobiegała nowotworom. Dwa badania pokazują zwiększone ryzyko powstawania kamieni w drogach moczowych, tym razem u mężczyzn, którzy wcześniej systematycznie suplementowali właśnie witaminę C, czyli może to być w określonych przypadkach nawet szkodliwe. Więc w przypadku jakże popularnej witaminy C wskazania są bardzo ograniczone i najlepiej jest bilansować kwas askorbinowy z wysoko odżywczej diety pochodzenia roślinnego. Bardzo wiele osób przyjmuje różne witaminy z grupy B, na przykład B trzy albo B sześć. Według stanowiska Towarzystwa Prewencji nie mamy wystarczających danych, aby mówić o jakimkolwiek wpływie tych witamin na znowu wydłużenie naszego życia, zapobieganie chorobom kardiologicznym albo zapobieganie nowotworom. W tych wskazaniach nie mamy korzyści. Mamy jedno badanie kohortowe dotyczące witaminy B sześć i związku tej suplementacji, ale ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia znowu złamań szyjki kości udowej, o czym przed chwilą mówiłem w przypadku witaminy A. W przypadku selenu mamy dokładnie taką samą sytuację. Nie udokumentowano korzyści ani kardiologicznych, ani onkologicznych suplementacji tego mikroelementu. Natomiast, mówię ciągle i nie mamy, i nie mamy. Natomiast grupa robocza rekomenduje suplementację kwasem foliowym w dawce między czterysta a osiemset mikrogramów dziennie u osób, które planują ciążę i kobietom w trakcie ciąży. Jak widzicie, wnioski wydają się oczywiste. Jeszcze raz powtarzam, że witaminy i mikroelementy są dostępne w naszej diecie. Ta dieta powinna być dietą wysokoodżywczą, dietą urozmaiconą. Nie musimy wtedy w ogóle przywiązywać do tego jakiejkolwiek uwagi, ponieważ wszystkie te związki w tej diecie będą zawarte i nasz organizm będzie wchłaniał je w takiej ilości i w takim tempie, aby to było dla nas po prostu najbardziej korzystne. Sytuacje szczególne, czyli suplementację B dwanaście i witaminą D, będę omawiał w części klubowej mojego podcastu, bo trzeba po prostu wiedzieć, komu taka suplementacja może pomóc i to bardzo, a kiedy wręcz przeciwnie, możemy nawet zrobić krzywdę. To jest łatwe, tylko trzeba sobie to po prostu poukładać w głowie. W części klubowej pokażę także przykłady konkretnych badań i całe przeglądy badań pokazujące, jak przyjmowanie niektórych suplementów na przykład zwiększa ryzyko raka, jakie witaminy i o jakie nowotwory chodzi, a więc myślę, że mega praktyczna dla Was wiedza. Będzie o tak zwanej synergii diety, czyli jak bilansować witaminy i mikroelementy bez konieczności przyjmowania suplementów. Dziękuję zawałowcom. Jeżeli się spodobało to, co mówiłem, możecie postawić mi kawę na buy coffee kropka to, a zainteresowanych praktycznymi aspektami suplementacji zapraszam do mojego klubu zdrowia na kontynuację tego wątku. Serdecznie Was pozdrawiam z wakacji. Cześć!